Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Bliźniąt na maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy tydzień: rycerz monet, rycerz kielichów i księżyc. Rycerz monet to przede wszystkim sumienna praca, także tutaj będziecie pracować, co jest dobrą wiadomością w dobie kryzysu, bo nie każdy pracę ma, a wy tu będziecie mieli, czyli tu wasza pracowitość i pilność będzie uwidoczniona. Na swój sukces po prostu będziecie tu pracować, ale metodą małych kroków, czyli to nie od razu sukces będzie z tej pracy, tylko po prostu trzeba na niego będzie zapracować jakąś taką systematycznością, pracowitością, sumiennością, lojalnością, ale będziecie tu skuteczni. To jest praca taka może trochę mm, mozolna, ale skuteczna. Także wytrwałości tu będziecie się uczyć i jednocześnie zrozumiecie, że tutaj potrzebny jest też rozwój, czyli tu nie tylko chodzi o pracę zawodową w sensie zarabiania pieniędzy, ale również tu będzie potrzebny wasz rozwój. Rozwój, który wykorzystacie zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. I tutaj krok po kroku będziecie zbliżać się do swojego celu. Ale macie jeszcze rycerza kielichów, czyli w międzyczasie, czy tam w tym samym w każdym razie tygodniu, tu jakaś oferta się może pojawić w sensie miłosnym. W sensie miłosnym, czyli może to być kielich miłości, może to być, mogą to być jakieś listy miłosne, czy flirt, czy, czy flirt, tak? es em esy miłosne, randka może być, oświadczyny, yy, cóż jeszcze? Jakieś nastrojowe spotkania romantyczne, flirt może być lub ogólnie zaangażowanie w emocje, ale te emocje wyglądają tu pozytywnie. Mogą pojawić się też pomysły, bo tutaj jest to karta realizacji artystycznych projektów, czyli jakieś pomysły i projekty tu się mogą pojawić i, i zaczniecie je realizować. Księżyc za wiele nie mówi, co prawda, ale podpowiada, że tutaj należałoby kierować się intuicją, czyli tym wewnętrznym głosem, ponieważ tu jest sytuacja niejasna jakaś, czegoś tu nie będziecie wiedzieć, coś tu będzie dla Was niejasne i intuicja Wam tu może podpowiedzieć. Odpowiedzi można szukać nawet w snach. No i co tam mamy w kolejnym tygodniu? W drugim tygodniu piątka buław, paź kielichów i mak.
Piątka buław, buław oznacza zmagania. Mogą to być zmagania wewnętrzne lub zewnętrzne, czyli może to być jakaś walka, jakiś, jakiś konflikt, jakiś konflikt z inną osobą lub innymi osobami, lub takie, taki konflikt wewnętrzny. No, konflikt może prowadzić do zmiany, ale nie zawsze jest potrzebny. I tu trzeba rozróżnić, czy jest to konflikt potrzebny, czy jest to walka potrzebna, czy warto tutaj walczyć i zużywać swoją energię, czy nie warto. To już rozstrzygniecie sobie sami, ale, ale yy, warto tutaj się nad tym zastanowić. Natomiast jeśli chodzi, może tu troszkę bardziej pokażę, jeśli chodzi o tego pazia kielichów, to jest bardzo fajna energia, bo to jest nowy początek. No dla niektórych mogą, by, mogą to być narodziny dziecka, ale przede wszystkim tu chodzi o nowy początek, czyli dobrze zapowiadający się związek, taki nowy związek, tym bardziej, że tu był rycerz kielichów też wcześniej pokazany. Także może to być nowy związek, yy, mogą to być nowe sytuacje lub jakieś nowe hobby. Także skupianie się na dzieciach, bo jest to również karta dziecka. Dla wielu mogą to być narodziny twórczych myśli, projektów, czyli nowe projekty. Cóż jeszcze? Pójście za sercem też, zarówno jeśli chodzi o realizację jakichś artystycznych projektów, jak i jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, to tutaj jest akcent położony na sercu, czyli wy tu idziecie za swoim sercem. Jest to serce otwarte, jest to serce, które jest gotowe do miłości. O. I macie maga. No, czyli ten mag by potwierdzał z kolei, że, że jednak tutaj niektórzy pójdą w kierunku realizacji tych artystycznych projektów, czy jakichkolwiek projektów, bo to nie muszą być artystyczne, mogą być jakiekolwiek, czy to zawodowe, czy hobbystyczne, czy jakiekolwiek. Czyli tutaj macie zdolności rzeczywiście do kreowania. Aż trzy karty mówią o tym, że macie pomysły i zdolności do kreowania. Natomiast dwie z tych kart mówią o tym, że możliwy jest nowy związek. Takie są tutaj dwie główne opcje. Co tam dalej mamy? No jednak ta miłość się tu pokazuje. O, jednak tu miłość w dalszym ciągu. Dla tych, którzy pójdą w ten nowy związek, to tu faktycznie jest kontynuacja jeszcze w trzecim tygodniu tej miłości, bo jest ta osoba kochająca przy Was, ta osoba życzliwa, wspierająca. Cóż, emocje też są pokazane. Czyli dużo emocji tu będzie w, w tym miesiącu, ale tak jak mówiłam, jest też możliwość kreacji, bo aż w trzech kartach jest to pokazane. Z kolei w trzech kartach pokazana jest też miłość. Dużo uczuć, dużo miłości, radości też, radości.
Kapłan mówi o potrzebie rozwoju, tak jak tutaj rycerz monet podpowiadał, że potrzebny jest rozwój. Tak kapłan również mówi o, o tym, że potrzebny jest rozwój, nauka, poszerzanie wiedzy, świadomości. I to, to potrzebne jest zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Przede wszystkim w, pod względem świadomości to jest ważne. Podporządkowanie się tradycji też tutaj jest, owszem, ale jest też właśnie ta nauka. Cóż jeszcze? No też może być ślub, no tym bardziej, że tu było tyle tych kart miłosnych. Ślub też może być jako jedna z opcji dla niektórych oczywiście, bo wszyscy do ślubu nie polecą, ale, ale jest również jako jedna z opcji ślub. Ślub, wesele, no tu skupmy się na tym, że, że, że ślub jest również możliwy, ale potrzeba również skupienia uwagi na sprawach duchowych, o. Bo wiadomo, że wszyscy do ślubu nie pójdą, więc tu jest nauczanie kogoś lub uczenie się, lub ślub, lub pogłębianie wiedzy, świadomości i zwrócenie uwagi na sprawy duchowe. Wolność można zdobyć poprzez wiedzę i zrozumienie, dlatego ta wiedza i zrozumienie takie ważne są. I także tutaj podkreślamy świadomość przede wszystkim. Trójka pentakli tu mamy jeszcze w trzecim tygodniu na końcu, tak no powiedzmy pod koniec drugiego tygodnia, eh, przepraszam, trzeciego tygodnia. To jest y, zadowolenie z realizacji pierwszego etapu przedsięwzięcia, chociaż pozostaje jeszcze wiele do zrobienia, tu już z czegoś jesteście zadowoleni. Jesteście tu skupieni na pracy, podobnie jak w pierwszym tygodniu było pokazane, tak samo tutaj w trzecim tygodniu znowu jesteście skupieni na pracy. Przy, przywiązujecie wagę do szczegółów lub podpisujecie jakąś nową umowę. Cóż jeszcze może być? Po prostu macie szansę na osiągnięcie pozycji eksperta lub mistrza w swojej dziedzinie. Dzięki swoim umiejętnościom i talentowi tworzycie tutaj po prostu coś wartościowego. Dlatego w przyszłości możecie odnieść sukces. Ja to wcześniej też tam chyba wspominałam, że jest to taka pracowitość, która pozwala na osiągnięcie sukcesu, ale jeszcze w danym momencie tego sukcesu nie widać, natomiast są te cechy wszystkie, które są potrzebne do osiągnięcia sukcesu, czyli pracowitość, sumienność, kreatywność i tutaj znowu powtarza się ta energia, bo macie talent, macie tutaj jakieś umiejętności. Może przyjść już tu jakaś zapłata za, za tą waszą pracę, może przyjść, aczkolwiek nie jest to typowa, nie jest to typowa karta do, do jakichś wielkich pieniędzy, natomiast jakaś zapłata już może przyjść. No i teraz jeszcze ten ostatni tydzień, tu się rozpoczyna mało optymistycznie, ale już się energia zmienia. No i się energia zmienia.